Cześć, cześć, taki wieczorny odcinek. Właśnie sobie zrobiłem tutaj miejsce na bananki i takie różne inne. Oczywiście folia malarska, wyścielony dywan. Takie miejsce tu sobie znalazłem przy oknie wschodnim. I co tu stoi? Stoi sobie pomarańcza, która się ukorzenia, oczywiście pod workiem takim strunowym. Ukorzenia się. Tutaj jakiś granat, co zgubił liście, bo przesuszyłem go. Stoi sobie pieprz brazylijski czerwony. Mamy tutaj Musa acuminata Super Dwarf Cavendish. Mam nadzieję, że te maluszki nie padną. Jak padnie, to padnie. Trudno, niech te duże tylko przeżyją. Oczywiście będę to wszystko doświetlał. Tutaj mam mango. Nie wiem, ile to mango ma, ale w tamtym roku gdzieś je na wiosnę bodajże wysiałem. Jak już widać, tutaj drewnieje sobie pień. Powolutku sobie pień drewnieje. Tutaj mamy największego bananka z Akumina, czyli Musa acuminata, to jest Super Dwarf Cavendish. Wypuścił takie mieczowe odrosty, które nie mają korzeni, siedzą przy matce tak sztywno. Także z nich na pewno będą na drugi rok takie wielkoludy. No i też mam nadzieję, że on przeżyje. Tak samo jak i Musa acuminata Dwarf Cavendish, czyli ten niekarłowaty, wypuścił tego listka. Nie. Wypuścił tego listka i teraz idzie kolejny. Mam nadzieję, że się nie zablokuje w zimie. Tak samo jak ten, bo ten już widać takie objawy blokowania się. Wniosłem sobie welutinę, oczywiście do domu. Mam już welutinę w domu, stała w szklarni. Liście sobie wypuszcza. Tak samo jak i sobie Cavendishe tutaj postawiłem. Zwykłe, czyste Cavendishe. Tutaj jest więcej odrostów, bo jak mi padł, to odłamałem odrost, to jest ten i z niego wyszedł jeden, a z tą resztką bulwy po matce wyszło więcej odrostów. Musa acuminata Super Dwarf Cavendish. Nie wiem, czego przelałem, czego przenawoziłem. Wypuszcza cały czas takie małe, grube, sztywne liście. Może się ogarnie. Mam tu też papaję pod butelką, żeby miały wilgotność. Mam nadzieję, że przeżyją. To na lato, na wiosnę coś może z nich będzie. Mam też tutaj Ensete Ventricosum Green albo Large Seed. Nie pamiętam już dokładnie, ale któraś z Large Seed a Ventricosum Green właśnie ma taki czerwony kolor, ale już nie pamiętam, który to jest dokładnie. Ale powiedzmy, że Ensete Ventricosum Green. Oczywiście za rok do gruntu pójdzie. Velutinę chyba nie będę sadził w grunt, tylko będzie w dużej donicy. W tej, w której jest teraz Maureli posadzony.
Chociaż zobaczę, bo zimować ją w domu w takiej wielkiej donicy będzie ciężko. Mam tu też oczywiście glaukuma, grzyb. Ja to psikałem. Tu nawet od spodu widać białe kropki po środku, które wysechł. Ale no jak widać grzyb dalej postępuje. Ale oczywiście najlepszy sposób na grzyba to jest ciepło w korzenie oraz całą roślinę. Jak jest ciepło, grzyba nie ma. Nie ma ani wilgoci, niczego. Po prostu jak jest zimno i mocno wilgotno, to się robi grzyb. Ale jak tutaj nie ma zimno, także powinny sobie ładnie rosnąć. Oczywiście ja je sobie będę doświetlał. Muszę sobie tutaj zrobić jakiś stelaż, żeby zawiesić dwa. Oczywiście LEDy te po 30 W, jeden 30, drugi 30 i to będzie doświetlane. No jeszcze nie wiem ile, ale zobaczymy, ile tutaj dadzą radę. Może zacznę doświetlać je później gdzieś, może w listopadzie bądź w grudniu. Jeszcze sobie zobaczę, ale no będę musiał doświetlać, bo szkoda będzie mi oczywiście welutiny, bo to jest no taki bananek, który szybko kwitnie. Może na drugi rok zacznie tworzyć kwiat, no nie wiadomo. I chciałbym, żeby tą zimę oczywiście przetrwał, tak samo jak i ten niekarłowaty, bo zauważyłem, że niekarłowaty nie blokuje liścia, po prostu je wypuszcza. No dziś potem zacznie się blokować, ale na razie się nie blokuje. No i to jest fajny bananek, bo on jest oczywiście wyższy. No ale też szkoda by było mi tego, czyli karłowatego. Ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że przeżyje te odrosty, tak samo jak będę doświetlał. Także może coś się z tego ukaże. W środę bądź czwartek lub piątek może przyjadą mi nowe jakieś rośliny ze szkółki we Włoszech, bo ma mi przywieźć znajomy. Także może będzie jakiś filmik z tych właśnie roślin z Włoch. Także dziękuję za oglądanie tego filmu i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!